Dobry wieczór Państwu, Niemagister Zarzycki. Jestem na Golejowie, nad jeziorem Golejów. Jak Państwo widzą, jest już ciemno, dlatego że jest godzina no, gdzieś po wpół do 11 w nocy. Jest 5 listopada. Ja, proszę Państwa, tutaj przyjechałem sobie rowerkiem popływać. Dlaczego, proszę Państwa? No dlatego, że jestem idiotą. <laughs> Znaczy nie, może nie dlatego przyjechałem popływać, że jestem idiotą, tylko dlatego, że lubię pływać, jak jest zimno. A niestety, mimo że jest listopad, to jest, proszę Państwa, jeszcze dosyć ciepło. Z tym, że ja może dalszą część tutaj mojej przemowy powiem, jak będę w wodzie, to będzie to o wiele ciekawsze nagranie. Ja teraz, proszę Państwa, szybciutko, szybciutko muszę ustawić kamerkę. Ustawiam ją niestety na ubraniu, bo nie wziąłem statywu na dodatek. I proszę Państwa, już biegnę do wody, tylko sobie jeszcze obrócę tutaj ekran w swoją stronę. I proszę Państwa, za chwilkę będę w wodzie. Proszę Państwa, jestem już w wodzie. Nie wiem, czy Państwo mnie zobaczą. Tak, o, wyglądam dosyć upiornie, proszę Państwa, tutaj w tej wodzie. Muszę bardzo uważać, żeby mi kamerka nie spadła do wody. Ale chyba słyszą Państwo, że to wszystko tutaj się rusza w tej wodzie. To znaczy ja, no widać po tej parze, że jest dosyć chłodno, jest tak koło zera, myślę. I proszę Państwa, dlaczego ja tam coś o idiocie wspomniałem? Bo dzisiaj był czat z panem Januszem Korwin-Mikke, taki wideoczat. I pan Janusz Korwin-Mikke w tym czasie miał jedno pytanie, czy Niemagister jest idiotą. Tak ktoś zadał takie pytanie. No bo jestem dosyć znanym już blogerem i ktoś takie pytanie zadał i pan Janusz Korwin-Mikke powiedział, że nie, no idiotą to nie jest, to jest oryginał. A proszę Państwa, niestety to nie jest prawdą. Ja tutaj troszkę pochlapę tą wodą, żeby było słychać, że jestem w wodzie. Proszę Państwa, że ja niestety jestem idiotą. Dlatego, że jestem w jedynej partii, która walczy z walką z globalnym ociepleniem, czyli zwalcza walkę z globalnym ociepleniem, a ja tego globalnego ocieplenia strasznie nie lubię, bo ja lubię, jak jest zimno. Proszę Państwa, no i dlatego, że lubię, że jak jest zimno, to dlatego kąpę się w zimnej wodzie, jak jest zimno. No i dlatego tu jestem już tak, no prawie, że koło północy, bo mimo 5 listopada jest, proszę Państwa, niestety za ciepło. Ja tak się muszę ruszać, bo tutaj trzymam się barierki w wodzie, ale za chwilkę sobie tutaj troszkę popływam. Nie będzie mnie widać, ale będzie mnie słychać, myślę.
Proszę Państwa, ponieważ Państwo niewiele widzą, ja tylko tutaj trzymam się pomostu i tak się wychylam z wody, to ja już wyjdę sobie i coś Państwu powiem na brzegu. Niech Państwo dosłownie 30 sekund poczekają. Proszę Państwa, ja już jestem za kamerką. Muszę sobie teraz tylko wytrzeć ręce, żeby nie pomoczyć kamery. Muszę być bardzo ostrożny, żeby jej też nie strącić do wody. I proszę Państwa, zaraz kamerkę skieruję na siebie. O, chyba Państwo mnie teraz już widzą na tle ośrodka Perła. To Niemagister Zarzycki. No wyglądam tak upiornie, bo włączyłem sobie night shot, czyli nocne nagrywanie w tej kamerce. I jeszcze lampkę włączyłem w niej. No i proszę Państwa, co tutaj bym Państwu powiedział? No, jak Państwo widzą, widok jest oryginalny. <laughs> Widzą Państwo, że para wodna z moich ust zamarza, czyli tak jest, no koło zera, już ta temperaturka. I proszę Państwa, chcącemu nie dzieje się krzywda, tak? No to jest nasze hasło naszej partii, Nowej Prawicy. No widzą Państwo tutaj tego idiotę, czyli mnie, który popiera Nową Prawicę, no jest członkiem Nowej Prawicy, a lubi jak jest zimno. A wszystkie inne partie w Polsce, no i nie tylko w Polsce, bo nawet w Europie, prawie wszystkie, popierają tą walkę z globalnym ociepleniem i wydają na to 200 miliardów euro rocznie. No jak Państwo widzą, ja tę walkę staram się zwalczyć razem z panem Januszem Korwin-Mikke i z Nową Prawicą, bo my nie mamy nic przeciwko, jako partii oczywiście, temu globalnemu ociepleniu. Natomiast to, że jestem idiotą, no to dlatego, że ja się w to wszystko mieszam i włączam, mimo że ja lubię globalne oziębienie. No bo widzą Państwo, że muszę tutaj dopiero późną nocą przyjeżdżać na Golejów, żeby się troszkę pokąpać, bo dopiero wtedy robi się dostatecznie chłodno, żeby mnie się to podobało. Proszę Państwa, no cóż jeszcze Państwu powiem. Gdy Państwo uważali, że to jest jakieś oszustwo, że ja to nagrałem w lecie czy coś takiego, to powiem Państwu, że wczoraj Janowicz, o jakieś tam w lesie są hałasy, ale to myślę, że nie są wampiry, tylko zwierzęta. Więc niejaki Jerzy Janowicz rozegrał mecz z Ferrerem, Hiszpanem, i przegrał w finale paryskiego Masters 6-4, 6-3. A te takie tam hałasy w lesie, proszę Państwa, to też dosyć oryginalna sprawa. No mam nadzieję, że tam się nic złego nie dzieje. Proszę Państwa, nie wiem, czy mam jakiś temat jeszcze do mówienia. Chyba nie. Chyba się z Państwem rozłączę. Ten odcinek jest taki dziwny, no ale proszę Państwa, staram się dbać o oglądalność moich filmików. Chcę, żeby one były oryginalne. No zgodzą się Państwo, że jak ktoś w listopadzie kąpie się koło północy samotnie na Golejowie, to jest to oryginalne. Ja sobie teraz troszkę tutaj poćwiczę, może jeszcze coś się troszkę popływam. Kamerkę wyłączę, bo przekonałem się, że nic nie widać, jak jestem w wodzie z tej kamerki, więc nie ma to żadnego sensu. Żegnam Państwa.